Przywitaj się.
Z obudową, z monitorem 4,5 tysiąca jakoś. Ja kiedyś komputer robiłem, ja wiem, z 12 lat temu. Tutaj tak samo patrzymy na wycięcie, bo tylko w jedną stronę one pasują. Chłodzenie. Coś to trzeba zdemontować. No ale ja bym to jeszcze dla pewności odkręcił. Kładziemy sobie na plery go.
A ty wiesz...
<laughs> Co to jest? Już chciałem rwać. Grubsza akcja cię z prądem, nie ma prądu. Trzeba sobie jakoś radzić. Się cieszę jak dziecko, mając teraz taki komputer.
Czy nie?
Ojejku, jaki on ciężki jest. Najbardziej co mi się podoba z tego komputera to... Tadam!
Witamy w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chcemy Wam pokazać, jak można samemu złożyć komputer. Jak to wygląda. Po prostu kupiliśmy części, obudowę i będziemy składać komputer. Bo no co, jak pracujemy na laptopach, laptopy często się zacinają, to nie jest robota, więc postanowiliśmy, że zamówimy komputer. Komputer ile nas wyniósł? To dowiemy się w następnej części odcinka. I co? To do roboty. Zobaczcie, jak nam to poszło. I jeszcze poczekajcie. Niuniu, te! Przywitaj się. Ale no poczekaj, chodź, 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 nie bądź taki. Przywitaj się. No nie, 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 nie. Siad. I daj głos. Daj głos. Daj głos. No. Tak się witasz z widzami. On chce, żebym go ganiała. O, o, tak to wygląda. O. Zobaczcie. O, i co, będzie w kółeczko biegać? On tak w kółeczko chce. O, o, o. O, ta, zaraz się poprzewracasz. <laughs> No i tak to jest, jak się ma pieski w domu. Dobra, ja kończę, idę z nim się trochę pobawić i zostańcie z nami i zobaczcie, jak wygląda nasza paczka. Jak widzicie, paczka nam przyszła. Zamówiliśmy sobie komputer. I tak paczka wygląda. Co my tu mamy? To już Matek będzie mówił, co my tu mamy. Ja tylko chcę komputer zobaczyć, jaki jest, bo on coś tam mówi, że jakieś szkło jest, czy co. Co on tu pozamawiał? O, a psy myślą, że to dla nich. No, coś tutaj. Ja się nie znam, więc ja tylko wyciągnę. <laughs> I tutaj jest komputer. I właśnie o niego mi najbardziej chodziło. Zaraz go wyciągniemy.
O. Tak to wygląda. Ciężko było go trochę wyciągnąć. Pewnie Matek chciał otworzyć. Ale co? Ja jestem w domu, to ja otwieram. Najbardziej chodzi nam o to szkło, czy jest całe, bo tu jest szkło z tej strony. A, bo to jest przeźroczyste, tam wszystko widać, co jest w środku. Ale widzę, że jest wszystko ok. Zostawiam go, niech odtaja. Pewnie Matek będzie go składał później, to zobaczycie, jak to wygląda. Co, Niuniu, ty grzejesz dupeczkę? Tam troszkę się jeszcze pali. Co? Zimno, zimno dzisiaj. Nie wiem, ile tam, 5 stopni. No i tak to wygląda, więc wrócimy, jak już Matek przyjedzie. Może zapowiesz, co ty tu w ogóle będziesz robił.
Co ja będę robił? To ja w sumie jeszcze nie wiem, co ja będę robił, ale próbuję złożyć komputer.
Te części, które tu leżą, poczekaj, pokaż, to są tu, kilka takich bez telefonu.
No, podzespoły, bez telefonu.
To ile to kosztowało?
Z obudową, z monitorem 4,5 tysiąca jakoś. No i to jest ten odcinek, w którym miałem pokazywać, jak się składa taki komputer. Ale co tu wiele będę mówił, szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak to zrobić do końca i będę się posiłkował na pewno filmami na YouTubie i internetem. Takie coś jak na przykład procesor, wiem, gdzie włożyć, bo to w to gniazdo się go wkłada i tyle, no nie? I to jest AMD Ryzen 7 8700F. No taki średni bym powiedział, 650 zł za sam procesor.
Tego.
Karta graficzna 1100 zł prawie.
Tak?
Dysk 250 około, pamięci RAM jest 2 razy 16 giga, to jest około 450 zł. Także takie koszta są. No i musi być tak, w taki sposób tutaj.
Się zamyka tutaj.
Ja kiedyś komputer robiłem, ja wiem, z 12 lat temu. Teraz powinna odskoczyć ta blaszka tutaj.
Zawsze kiedyś też tak się robiło?
Odskoczyła. Nie, widziałem to na filmikach, że tak się po prostu robi. Procesor mamy zamontowany, ale do tego chłodzenia, które kupiłem, trzeba tu na pewno przekręcić te blaszki, które są zamontowane na płycie głównej.
To gdzie przekręcić?
No, coś z tego wziąć, ale dokładnie jeszcze też nie wiem co. No co z takich łatwiejszych rzeczy, no to mogę pamięci RAM sobie zamontować, no bo to jest banalne, tak? To się otwiera.
No wiesz, tak są mówisz, że banalne, ale dla kogoś to jest banalne te blaszki założyć też.
No tak, ale ja tego nie robię na co dzień i dlatego nie jest to dla mnie takie proste i oczywiste. Tutaj tak samo patrzymy na wycięcie, bo tylko w jedną stronę one pasują. W drugą stronę byśmy już sobie tego nie założyli. No jo, jak te wskoczą dzyndzle, to znaczy, że pamięci RAM już są też dobrze zapięte. Druga kość, one będą działały w dual channel, czyli będą szybsze jeszcze.
A tutaj można ich dać ile? 4?
4, no. Ta płyta główna ma chyba do 96 giga, ale no gdzie my to wykorzystamy? Nie ma takiej opcji.
Można sobie dokupić zawsze, tak?
Tak, można sobie dokupić. No i dobra, to jest już wciśnięte. Pamięci mamy, procesor mamy, dysk twardy. Kiedyś pamiętam te dyski twarde, które były talerzówki, one były tak wielkie, takie ciężkie, a teraz o 1 terabajt mamy tutaj w takim pierdzielniczku małym. Muszę krzyżaka sobie jakiegoś naszykować, bo to jest chłodzenie też tego.
A nie masz tego fajnego, co kupiłeś sobie w Action?
A no mam!
No i dobra, patrz, odkręciło nawet.
No.
I teraz tak, to jakoś tutaj musimy wcisnąć, a też jest taki pierdzielnik. Tylko mówię, ja to robię też pierwszy raz, bo jeszcze tego nie robiłem. To jest włożone i teraz chyba powinno się to zerwać. To ma chłodzić te pamięci, nie? Tylko czym mam to zrobić? Tu była w zestawie taka malutka śrubełka. To by było do tego? No, powiem ci, że chyba to by było do tego. To nie jest takie proste. Nie, muszę pójść po malutki śrubokręcik.
A ja wam tu pokażę mojego pomocnika. Gdzie biegniesz? On chce, żebym się z nim bawiła, ale żebym go ganiała za Jadzią. No, pokaż. Jaką ma zabawę, pokaż. No, no. Będziesz się tak ganiać? Ja ci zaraz dam. Dobra, wrócił.
O, on jednak nie jest magnetyczny.
O.
Powinno się odkręcić, żeby to chłodziło. Tak, no M2 SSD, to jest nawet podpisane, nie?
Tak się wkłada i tu następna śrubka. Ty wolisz ręcznie kręcić.
Tak, bo tym kluczem to... I tyle. Dysk twardy zamontowany. Tu jest na kartę graficzną, ale to później. Teraz trzeba zająć się montażem tego chłodzenia. Teraz bym musiał zobaczyć instrukcję, bo to jest procesor na gnieździe AM5 i na pewno to tutaj będzie.
No. Dobra, coś tam poglądał i odkręca teraz takie tutaj zakładki jakby, czy nie wiem, co to się nazywa.
No jakieś pod takie standardowe chłodzenie. Coś tam, to trzeba zdemontować.
Mhm.
Teraz tu ma na up. Nie wiem jakie, aha, już wiem jakie to ma znaczenie. Cyk i nie wiem, czy trzeba użyć śrub z zestawu, czy standardowe jakieś tu pasują. CPUL i CPUU. Czy tak? Idzie. I tak? Czy tam? Tak. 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 Na takim rozstawie będzie pasowało.
Bo tu można sobie ustawiać właśnie. Jest jedna dziurka, druga, tu jest jedna, druga i w zależności jaki jest ten system, czy jak to się nazywa.
Tak to musi wyglądać.
To tak zostaje, mocniej przykręcamy i nakładamy chłodzenie.
Dobra.
Co ty zrobiłeś? Jaki sznyce, widzieliście to? Będziesz mi tu teraz brudził na dywanie i później się wszyscy dziwią, że paskudny dywan. Idzie sobie, wyciąga tutaj drewienko i później mi tu brudzi, ja muszę sprzątać. No jak widzieliście, rozpaliliśmy w komineczku. Nie czyściłam, bo mi się nie chciało, ale fajnie jest.
Komineczku. Musiałem taki śrubokręt wziąć.
Tak. Pokaż ten śrubokręt. Taki długi? O, dobrze, że masz.
Tak, żeby... No, bo dobrze pasuje.
No i dobra, tu pewnie będzie fala krytyki duża za to, że zamontuję to chłodzenie na standardowej paście, która jest tutaj dana od producenta.
A to powinno się na innej paście dać?
Ja uważam, że po to jest dana, żeby taką dać.
Dobrze, masz taki śrubokręt długi.
Patrz, czy na gwint wchodzi, bo tego nie widzę.
No, weszło. Z tej strony. Mam z drugiej też patrzeć? Doszło.
No ale ja bym to jeszcze dla pewności odkręcił i z powrotem przykręcił, żeby zobaczyć, czy ta pasta się dobrze rozprowadziła po całym procesorze.
A!
A jest to ważne, dlatego że to jest później całe chłodzenie procesora. No. I zobaczymy właśnie, jak to się rozeszło.
Zaraz zobaczymy, czy dobrze nasmarowali.
Elegancko.
O, patrzcie. Tu jest tak.
Dobrze będzie. Na cały procesor, więc ja uważam, że to będzie służyć.
Dobrze.
Jeszcze potrzeba nam domontować ten jeden wentylator i jego wciskamy w sposób taki. Trzeba by było skopiować to, czyli te blaszki, druciki. Aha, najpierw to trzeba tu umieścić, widzę już. W taki jakiś sposób dziwny. Wcisnąć jedną, drugą i jeszcze z tej strony zrobić to samo. Co i teraz? Trzeba to będzie jakoś naciągnąć.
Aha, w tą stronę. Ja bym to naciągała za to zahaczała.
To tutaj.
I z drugiej strony to samo.
Z drugiej strony zrobimy to samo. Tak, tutaj, tutaj, tak. Op. O. Trzeba przede wszystkim też zwrócić uwagę na to, żeby był kierunek taki sam przewiewu. No i tu producent, dając dwa wentylatory, zrobił jeszcze taką złączkę, żeby one działały jednakowo i przy tym samym obciążeniu taką samą prędkość miały. CPU opt, no to tutaj do tego. W taki sposób.
O, prąd się wyłączył.
Prądu nie mamy, o masz. No.
Światło pogasiło się, zobaczcie. Wszystko padło. O, telewizor.
Dobrze, że teraz właśnie mamy kominek i ogrzewanie mamy.
Tak, bo jakby pompa chodziła czy coś, to by padła, bo by nie miała zasilania, nie? Prądu. A kominek se... Nie, zostaw to już. Kominek se działa, tylko drewno podrzucić, o. No ale pewnie zaraz włączył.
Tu nie przełożyłem kabelka pod ten, tak jak jest tu, i już mnie to w oko kuje bardzo.
Aha.
No ja niestety taki jestem.
No dobra.
Już tu podłączył wszystko.
Co ci tylko przeszkadzało?
No kabelek musi podejść tu, tak.
Aha, w drugą stronę.
Tak, żeby było jak producent przykazał. Dobra, jest. I teraz z drugiej strony.
I tu jest. No i dobra. <laughs> Jak mówiłem, wiele się nie zmieniło, ale to jeszcze później kwestia, żeby to wszystko ładnie poukładać, ale co, nie ma jeszcze fazy jednej.
No to co, włączyli tylko jedną fazę? Można tak zrobić? Chyba że trzeba włączyć w garażu.
Spojrzę tam jeszcze właśnie, co się dzieje w naszej rozdzielnicy. Nie ma jeszcze fazy.
No to jak, to nie ma jeszcze prądu? To co, dlaczego nam się nie świeci?
Nie, no wszystko działa. Wszystkie fazy są. Weź włącz światło. Dziwna sprawa. Nie ma na tym fazy.
Czyli co?
Różnicówka nie wybija w tym miejscu. Jak byłby prąd, to jest test różnicówki. To byłoby coś takiego, że ona by odbiła, a tu nie ma.
Aha. Dobra, nie ma to nie ma, no co? Nie ma, a coś tu mi świeci. Kurde, no wywalę się na tej kłodzie, bo on... Jejciu, jejciu.
Teraz nie można włączyć ani indukcji, bo też jednej fazy nie ma.
Nic nie można włączyć.
Telewizor niby działa, ale coś urwało. Gdzieś kabel poszedł.
Gdzieś się urwał.
Bo wieje, no zobacz jak wieje.
Widzę, no i wieje gdzieś tam drzewo czy coś, jakiś kon.
No i dobra, to mamy. To jest płyta główna z Wi-Fi, bo taką chciałem. Do tego są dodane antenki. To sobie na sam koniec też wkręcimy, żeby były. Lubię robić takie rzeczy typu skręcanie, ale później trzeba wszystko wgrać, Windowsa całego, całe oprogramowanie. To też chwilę czasu zajmuje. Kładziemy sobie na plery go. Wykręcamy tą naszą pleksi. Czy to szkło jest? Ja nawet nie wiem. Glas to szkło. No szkło. To nie jest jakaś lipa, nie? Chyba by trzeba było zacząć od zamontowania zasilacza. Zdejmiemy jeszcze ten tył.
A ty wiesz...
<laughs> Co to jest? Nie pamiętam, jak nazywa się ten zasilacz, ale ten zasilacz jest już taki, że część tych przewodów jest dołączana w momencie, kiedy będą potrzebne. Bo jeżeli nie ma takiej potrzeby, to po co to podłączyć? Tu są te wszystkie przewody.
Aha, czyli my nie będziemy tego na razie podłączać, bo nie ma...
No, które standardowo wychodziłyby z tego zasilacza podpięte na stałe, nie? Bo to jest na, dajmy na to, jakiś dodatkowy dysk twardy, na jakiś CD-ROM, coś takiego.
Aha, my nie mamy dodatkowych na razie rzeczy.
A my nie mamy czegoś takiego.
No dobra, to na razie nie podpinałem, bo nie mamy. Jak kiedyś będziemy mieli, to sobie podepniemy.
A żeby ciągnęło od dołu. Tak, i wypychać będzie tu. To już nie takie kabelki, jak były kiedyś, że wszystko było widoczne. Teraz wszystko pochowane, musi być świecące. Gdzie tu jakieś śruby do tego? W tym woreczku? Nie. No i jak ja teraz przykręcę tutaj?
Nie ma śrub, gdzieś powinny być.
No nie wiem. Tu coś jest.
To jest kieszeń na dysk twardy chyba. O. Szuflada, już bym wyrwał. Już chciałem rwać. No i tu chyba coś jest. Trytytki, nie trytytki. No ale ja na razie dysku nie będę dokładał.
Wkładasz bebechy.
No, nigdy to nie jest łatwe, jeszcze z takim chłodzeniem wielkim.
Trzeba tam natrafić na odpowiednie punkty.
A patrzę od razu, jak to ten jest zmontowane, bo tu trzeba dwie te kieszenie wyciągnąć na kartę graficzną.
Na co? A.
Grubsza akcja cię z prądem, nie ma prądu.
No dalej nie ma. Się robi coraz ciemniej.
Dobrze, że chociaż kominek nam oświetla.
Jeszcze świeczkę kupiłam jedną, to w razie co. Zamontowane. Tutaj, o, Matek ma czołówkę. <laughs>
Trzeba sobie jakoś radzić.
No i ty teraz co masz?
Kartę graficzną. Boże, to aż tego nie chcę bez tej folii dotykać. Takie to wszystko ładne teraz.
A tam zaraz będzie zakurzone, wyśmigane.
No. No na pewno tak będzie.
Wkładasz to tu, tu już jedno przejście wysunęłeś. I teraz to trzeba przymontować od góry.
Jak to było? To do środka wpadło. O, tak musiało być. Dobra.
Coś jeszcze tu będzie montowane w ogóle?
Nie, już tu jest zamontowane wszystko. Tylko teraz plątanina kabelków będzie. Się cieszę jak dziecko, mając teraz taki komputer.
Zobaczymy, czy będzie śmigał.
Chyba dzisiaj zasłużyłem na piwo zero. Dobrze, że nie mamy elektrycznego samochodu, to możemy pojechać.
Czy nie?
Ojejku, jaki on ciężki jest. Tu kartę graficzną trzeba, tu płytę główną trzeba. Tu jest podłączony tylko ten. Tu trzeba chyba zasilić też płytę główną. To nie jest takie hop-siup, jak mówię.
No, trzeba.
Powtórzę się już dzisiaj 10. raz, ale jak ktoś tego nie robi na co dzień, to nie jest to takie proste i oczywiste. Tu nie trzeba, bo nasza płyta, ta karta graficzna nie jest aż taka ciężka. Jak są one dłuższe, gdzieś dotąd, bo są też takie, to wtedy jest dodany taki pierdzielnik i tu się robi podpórkę taką. Gdzieś to tam widziałem. Dobra, mniejsza z tym.
O, zobaczcie, jak u nas ciemno. Już nie ma ponad godziny prądu. Kilometr dalej jest, bo dzwoniliśmy do rodzinki i mówiła, że jest. O, ja zaświeciłam latareczkę. I tam Matek tak siedzi przy tym komputerze.
Ja pierniczę, no nie widzę już normalnie.
<laughs> Siedzi przy tym komputerze, o to niuniutę.
Ciemno jak wy. Tak to wygląda. Matek się posiłkuje latarką. Coś tam sprawdza teraz na...
Nie, teraz telefon do przyjaciela.
Aha, dzwonisz do kolegi. Dzwoń do kolegi, żeby się popytać, ten co się zna. A ja co? Wyłączam na razie wszystko. Szkoda prądu, nie wiem ile nie będzie, więc trzeba oszczędzać latarki. Jak coś się zmieni, to się odezwiemy. Wróciliśmy, prąd wrócił, jak widzicie. Matek skończył, ale jeszcze go nie podłączał, więc nie wiem, czy będzie działał.
No ja myślę, że tak. Myślę, że w miarę to jest estetycznie zrobiony. Dobra, lepiej.
Zamontuję szkło i myślę, że pokażemy Wam już, jak na górze będzie odpalony, czy działa, czy nie działa.
No jeszcze trzeba system postawić, także jeszcze chwila się z tym zejdzie.
Więc...
Zainstalowałem system. Najbardziej co mi się podoba z tego komputera to... Tadam! Tak, jakby to jeszcze coś dawało, to tylko świeci. <laughs> Tak to wygląda. Monitor kosztował 650 zł, jak pamiętam, 31,5 cala. A za skrzynkę daliśmy coś około 3,5 tysiąca. No i dodatkowo myszkę, klawiaturę, która jest w drodze, to 200 zł, 3700 i 600, niecałe 4,5 tysiąca, bo kupiliśmy jeszcze biurko.
Jest. To dużo.
No, może i dużo, może i niedużo. Jest to rozłożone na raty 0, więc tego nie będzie tak naprawdę czuć. Więc myślę, że nie jest źle, jak na te czasy.
Wyszło jak wyszło, kupiliśmy, chcieliśmy, zawsze nam się dobrze pracowało na komputerze, ostatnio na laptopach, bo jeździliśmy no za granicę, nie? No to laptopy były nam przydatniejsze bardziej, o tak powiem.
Bardziej poręczne, można było zapakować.
<laughs> Tak.
Jest co jest, myślę, że będzie pracowało się dobrze na tym komputerze.
Tak.
No i jutro mamy do odbioru jeszcze biurko, mniejsze, bardziej nowocześniejsze, gamingowe.
No i co? Zainstalowałeś, działa, działa. A ona też świeci na kolorowo jakoś, tak?
No mryga tak samo jak komputer.
O.
Zobaczcie, za taki bajer trzeba było zapłacić prawie 100 zł.
I tu, i tu. No i dobra, tak sobie zażyczyłeś, to lubisz świecidełka. Monitor jest fajny, duży, będzie się fajnie pracowało. I co?
Nawet ty tu taka mała jesteś przy tym komputerze.
Myślę, że jest okej. Nie zanudzamy. Złożony komputer, działa, działa. Myślałam, że w środku komputer ma o wiele więcej sprzętu, bo zawsze były obudowa zabudowana, nie? Z kiedyś tam nigdy ja nie widziałam, że była taka wolna.
Tak.
I jak teraz patrzę, jeszcze popatrz jeszcze raz tutaj do środka, jak no, tu z tej strony mamy,
No nie widać, bo nie ma światła, miałem wziąć. Tak, no to jest teraz tak na pokaz wszystko robione, że ładnie świeci, ładnie wszystko widać.
no ale że w środku jest pół miejsca wolnego, można powiedzieć.
Tak, no ale chodzi o cyrkulację powietrza też, żeby to wszystko było chłodzone.
No. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się podoba, komentujcie, dajcie łapkę w górę.
Doceńcie naszą ciężką pracę, bo takie tworzenie takich filmów na YouTube'a wcale nie jest takie proste. To jest bardzo czasochłonne. Także myślę, że jak się podoba, dajcie łapkę w górę.
Następny filmik będzie w czwartek. I się żegnamy, pa!
Na razie.